No, zgadza się. Chyba.
Dzień dobry, panie Wojciechowski.
Nigdy wcześniej tu nie byłem. Czy miałem przyjemność kiedyś pana spotkać?
Z pewnością nigdy, ale dla prawdziwego konsjerża wiedzieć znaczy być profesjonalistą. Pan Warecki będzie za kilka minut. Proszę bardzo, niech pan spocznie. Przepraszam. Pan Warecki będzie za 10 sekund.
Cześć, Marku. Nie masz pojęcia, jak się cieszę.
To w ogóle się nie zmieniłeś, stary. Ten wasz recepcjonista to jakiś magik jest. Skąd wiedział, kim jestem?
Po twoim kaszkiecie w klatkę.
Panie doktorze, kurier zostawił przesyłkę dla pana.
Dziękuję. Zapraszam. Pan Adam z recepcji jest nieoceniony. Wszystko potrafi załatwić. Dzwonisz tylko pod jedynkę, mówisz, w czym problem i problem znika. Wszyscy mówią na niego Bond. Adam Bond. Zapraszam do salonu.
Wow, robi wrażenie.
Czego się napijesz? Kawy, herbaty? A może coś mocniejszego?
O, masz naszą ulubioną whisky?
Jasne. Niestety, wyschła. To nic, skoczymy do pubu.
Dobra.
Przepraszam, to mój szef. Muszę zamienić z nim dwa słowa.
Jasne.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Halo, dzień dobry. Wojciechowski. No poznaliśmy się na dole. Mhm. Ja słyszałem, że dla pana nie ma rzeczy niemożliwych.
Niemożliwe?
Mhm.
Nie znam takiego słowa.
Miałbym prośbę. No będę zobowiązany. Dziękuję panu bardzo.
Przepraszam, że tak długo to trwało.
No,
To co? Idziemy do pubu.
jasne. Nie tylko ty masz swojego Bonda. <laughs>